Dzień dobry Państwu. Nazywam się Tadeusz Dąbrowski, pracuję w księgarni Pan Tadeusz w Zgierzu na ulicy Długiej 55 i jest to już chyba trzecie, jeżeli dobrze pamiętam, nasze spotkanie w programie zgierskiej telewizji Kto czyta, nie błądzi. Ponieważ mamy w tej chwili szczyt sezonu wakacyjnego i jak zwykle w miesiącach lipcu, sierpniu w księgarniach głównym problemem jest obsługa klientów poszukujących podręczników. Tym głównie się zajmujemy. Wydawcy również w okresie wakacji ofertę mają troszeczkę mniejszą niż w tych najlepszych księgarskich miesiącach, czyli w maju czy w grudniu. Warto chyba wrócić do przynajmniej kilku tytułów, które są cały czas w sprzedaży. W okresie wakacyjnym dużym powodzeniem cieszą się jak zwykle o tej porze przewodniki, różnego rodzaju przewodniki. Księgarnia w swojej ofercie ma przewodniki wielu wydawców, ale ja chciałbym zwrócić Państwa uwagę na bardzo zasłużoną, chociaż niewielką oficynę wydawniczą. Oficyna wydawnicza Rewasz istnieje od 1991 roku i jako wydawnictwo wyspecjalizowane w tematyce turystycznej i należy do liczących się firm w tej branży. Wydawnictwo ma w dorobku kilkadziesiąt publikacji, przewodników, informatorów turystycznych, monografii krajoznawczych. Niektóre z nich były wielokrotnie wznawiane. Jak dotąd główną niszą są polskie Karpaty, zwłaszcza ich wschodnia część. Można jednak znaleźć w ofercie także pozycje dotyczące Mazowsza, Podlasia, a nawet Białorusi, Litwy i niektórych mniej znanych zakątków Europy. W odróżnieniu od wielu innych wydawców Rewasz stawia na profesjonalizm swoich przewodników, na ich wiarygodność, na pełną informację turystyczną przydatną dla turysty, który dokładnie planuje swój wypoczynek i swoje podróże. Bardzo polecam Państwu tą serię. Oprócz przewodników bardzo Pożądaną lekturą, czy ciekawą lekturą jest cała seria reportaży turystycznych, a nie tylko turystycznych, bo i reportaży społecznych. W tego typu reportażach specjalizuje się wydawnictwo Czarne, niewielka oficyna z coraz większym dorobkiem. Ostatnio ukazała się w serii reportaż właśnie książka Ed Williama A Meksyka. Wojna wzdłuż granicy. Książka już cieszy się zasłużonym uznaniem. W maju otrzymała nagrodę imienia Ryszarda Kapuścińskiego. Książka opisuje rzeczy, które dzieją się na granicy Stanów Zjednoczonych i Meksyku. A Meksyka to wstrząsająca historia niesłychanego terroru rozgrywającego się na granicy amerykańsko-meksykańskiej. W swoistym państwie, które należy zarówno do Stanów Zjednoczonych, jak i do Meksyku, a jednocześnie nie należy do żadnego z nich. W czasie, gdy wojna narkotykowa osiąga tam największe nasilenie. W 2009 roku, po wielu latach pracy korespondenta na granicy, autor odbył podróż wzdłuż granicy od wybrzeża Pacyfiku do Zatoki Meksykańskiej. Podróż przez krajobraz korupcji, wszechobecnej wojny domowej. Opisuje, w jaki sposób działają gangi narkotykowe, przemyt ludzi, broni oraz narkotyków przez granicę, ucieczkę klasy średniej z Meksyku do Stanów. Polecam Państwu również inne książki z tej serii, które już od pewnego czasu cieszą się uznaniem czytelników. Książki Jacka Hochbadera o Rosji, Wojciecha Góreckiego o Abchazji, czy Leszczyńskiego o Afryce. Bardzo ciekawe i mądre reportaże. Jak Państwo zapewne pamiętacie, w poprzednim odcinku sporą część uwagi poświęciłem książce Joanny Wielickiej-Szarkowej poświęconej żołnierzom wyklętym. Obecnie ukazały się kolejne książki tej autorki. Jedna związana szczególnie z bieżącymi wydarzeniami związanymi z rocznicą rzezi wołyńskiej. Jej książka zatytułowana Wołyń we krwi 1943 jest próbą opisania wydarzeń, tych strasznych wydarzeń, które miały miejsce na wschodnich kresach Polski w latach 43-44. Autorka stara się przekazać całą prawdę o często przemilczanej zbrodni, pokazać je w sposób, który dotrze do każdego czytelnika. Nie unika ostrych sądów, nie unika jednoznacznych określeń zbrodni, które tam miały miejsce. Równolegle Czarna Księga Kresów, inna pozycja tej autorki, rozszerza temat na całe spektrum zagadnień związanych z tragicznymi dziejami wschodnich Kresów w czasie II wojny światowej. Obejmuje okres historyczny znacznie Szerszy niż poprzednia pozycja, o której mówiłem, bo pokazuje również losy Polaków na wschodnich Kresach w okresie międzywojennym, pokazuje ich prześladowanie przez Związek Radziecki w czasie czystek stalinowskich, pokazuje deportację. Natomiast pozycją, która jak gdyby sumuje wszystkie dotychczas wydane i znane opracowania dotyczące Wołynia, jest monumentalna praca Władysława i Ewy Siemaszków zatytułowana Ludobójstwo dokonane przez nacjonalistów ukraińskich na ludności polskiej Wołynia 1939-1945. Dwutomowa pozycja, dzień po dniu, miejscowość po miejscowości, w bardzo usystematyzowany sposób rejestruje wszystkie zbrodnie dokonane na Polakach na Wołyniu. Ponieważ jednak są wakacje, a utknęliśmy w tematyce dosyć trudnej i ponurej, może pora wrócić do książek takich, które się czyta we wakacje. Coś łatwego, coś przyjemnego na lekturę w domu czy na wyjeździe. Na początek proponowałbym może książkę Krzysztofa Liedla i Ciszewskiego zatytułowaną Gliniarz. Poprzednia książka Krzysztofa Ciszewskiego, Upał, również cieszyła się sporym uznaniem. Pokazywała hipotetyczną sytuację zamachu terrorystycznego w czasie mistrzostw w piłce nożnej, które odbywały się w Warszawie. Obecna również dotyczy sensacji. Krzysztof Lidl zawsze marzył, by łapać bandytów. Kiedyś robił to jako policjant, a dziś jako ekspert do spraw zwalczania terroryzmu. Marcin Ciszewski pomógł mu opracować książkę, jakiej do tej pory nie było. Pościgi polonezem, walka z mafią rosyjską i Al-Kaidą. To historia gliniarza. Polecamy tą łatwą i myślę, że przyjemną lekturę. Dla pań mam książkę Katarzyny Michalak zatytułowaną Bezdomna. Autorka znana z cyklu Sklepik z niespodzianką, Zachcianek, Zmyślona. W swojej nowej powieści, jak zwykle w sposób pełen dramatyzmu, pełen skrajnych emocji, skomplikowanych sytuacji rodzinnych, opisuje losy bohaterki. To powieść zdecydowanie dla pań, która powinna przynieść chwilę odprężenia. Mam nadzieję, że spośród przedstawionych propozycji wybiorą Państwo coś dla siebie do lektury na wakacje. I zapraszam na kolejny odcinek cyklu Kto czyta nie błądzi.